Wyspa Bożego Narodzenia w Australii jest pełna czerwonych krabów. Każdego roku miliony tych krabów wychodzą z lasu po pierwszym deszczu w porze deszczowej.
Na odległej wyspie na Oceanie Indyjskim wydarzyło się coś niemożliwego.
W ostatnich latach miliony czerwonych krabów nie dotarły do morza. Żółte, szalone mrówki tworzą teraz ogromne superkolonie w lesie. Oddział rajdowy wypłoszył to, co wydaje się nie do zdobycia.
W zaledwie kilka lat miliardy żółtych, szalonych mrówek stworzyły jedną superkolonię i zniszczyły dziesiątki milionów czerwonych krabów. Stworzeń, które kształtowały ekosystem deszczowego lasu przez miliony lat. W lasach zapanowała cisza. Drzewa zaczęły obumierać. Drogi zamieniły się w żywe dywany. Nic tego nie powstrzymało. Ani trucizny, ani helikoptery, ani miliony dolarów w funduszach. A potem, bez hałasu i ostrzeżenia, upadek ustąpił miejsca odwróceniu. Siła, która zniszczyła mrówczą imperium, nie była większa ani silniejsza. Była mniejsza od ziarnka ryżu. Interwencja tak precyzyjna, że rozmontowała system od środka. To jest historia o tym, jak ekosystem się załamał i jak powrócił w najcichszy możliwy sposób. Królestwo Krabów. Daleko od australijskiego kontynentu leży Wyspa Bożego Narodzenia, kawałek lądu pokryty zielenią, otoczony turkusowymi morzami. Z około 1800 mieszkańcami z pozoru może wydawać się cicha. Jednak ukryte pod drzewami i glebą jest królestwo rządzone przez karmazynowe szczypce. Wyspa Bożego Narodzenia jest domem dla ponad 200 milionów czerwonych krabów. Ponad 110 tysięcy na każdego mieszkańca. Te kraby to nie tylko liczne, ale i niezbędne stworzenia. Przez miliony lat izolacji czerwone kraby stały się głównymi architektami wyspy. Codziennie usuwają opadłe liście, napowietrzają glebę i utrzymują delikatny rytm deszczowego lasu. Ich ruchy recyklują składniki odżywcze, zapobiegają gromadzeniu się łatwopalnych szczątków i powstrzymują inwazyjne rośliny. Raz w roku stają się płynącą falą, wędrującą z lasów zsynchronizowanej migracji, przekraczającą drogi, wspinającą się po klifach i schodzącą na brzeg oceanu, by się rozmnożyć. Ich masowa wędrówka jest tak ikoniczna, że całe drogi są zamykane na czas ich przejścia, a specjalne mosty dla krabów pomagają im bezpiecznie je pokonać. To nie jest zwykłe zwierzęce widowisko. Na Wyspie Bożego Narodzenia czerwone kraby są gatunkiem kluczowym, żywą maszynerią, która trzyma ekosystem razem. Jednak wystarczył jeden malutki najeźdźca, by zatrzymać tę machinę. Inwazja mrówek imperium.
Przez miliony lat panowanie czerwonych krabów nie było kwestionowane. Ale gdy statki zaczęły przybywać z ładunkiem i zapasami, coś jeszcze przybyło. Niezauważone, niezaproszone i o wiele bardziej niebezpieczne niż wszystko, co wyspa kiedykolwiek widziała. W XX wieku żółte, szalone mrówki dotarły na brzeg. Ich nazwa pochodzi nie od chaosu, lecz od ich frenetycznych ruchów, nieprzewidywalnych wzorców swarmingu i błyskawicznych ataków. W cichych zakątkach wyspy zaczęły się rozprzestrzeniać. W większości ekosystemów kolonie mrówek walczą o terytorium, ograniczając swój rozwój. Jednak żółte, szalone mrówki łamią tę zasadę. W przeciwieństwie do prawie wszystkich innych gatunków rozpoznają odległe gniazda jako część własnej kolonii. Nie ma rywalizacji, nie ma wojen terytorialnych. Na przestrzeni setek kilometrów funkcjonują jako jedna kolonia, tworząc największe znane superkolonie na Ziemi. Naukowcy odkryli, że genetycznie osobniki z gniazd oddzielonych ogromnymi odległościami zachowują się tak, jakby należały do jednej kolonii. Ta rzadka jedność pozwalała im współpracować na ogromnych obszarach i rozwijać się z oszałamiającą efektywnością. Wkrótce ich liczebność gwałtownie wzrosła. Tylko na Wyspie Bożego Narodzenia populacja żółtych, szalonych mrówek eksplodowała do ponad 12 miliardów, 50 razy więcej niż populacja Australii. Ich sposób ataku był brutalny. Podczas sezonu deszczowego wstawały z leśnej gleby w falach i otaczały czerwone kraby tysiącami. Używając kwasu mrówkowego, silnej broni chemicznej, spryskiwały krabom oczy, oślepiając je, a potem pokonywały zdezorientowaną ofiarę. Całe kolonie czerwonych krabów były niszczone w ciągu kilku dni. Mrówki nie działały same. Zawarły sojusz ekologiczny z żółtym owadem tarczowcem. Te owady żywiły się sokiem z drzew i wydzielały miód, słodki płyn, który mrówki zbierały niczym paliwo. W zamian mrówki chroniły tarczowce, eliminując ich drapieżników i pomnażając ich liczebność. Załamanie ekosystemu milionów lat. Czerwone kraby, które niegdyś utrzymywały leśną glebę w czystości, ich nieustanne żerowanie usuwało martwe liście i opadłe szczątki, przestały pełnić swoją rolę. Bez nich system rozpadł się prawie z dnia na dzień. Opadłe liście gromadziły się w grubych, pozbawionych tlenu warstwach. Rozkład zwolnił. Deszczowy las, niegdyś wilgotny i pełen życia, stawał się coraz bardziej suchy i łatwopalny. Powietrze się zmieniło. Rytm wyspy zaczął się zakłócać. Młode drzewa wyrosły dziko w podszycie, niekontrolowane i zatłoczone. Bez krabów, które utrzymywały równowagę, konkurowały o przestrzeń i światło, dusiły środkową warstwę lasu. Starożytne drzewa, które stały od wieków, zaczęły umierać pod ciężarem chaosu poniżej. Zakłócenie rozprzestrzeniło się na wyższe warstwy. Endemiczne ptaki, takie jak bubę abota, gatunek występujący tylko na tej wyspie, straciły swoje miejsca gniazdowe, gdy koron drzew zaczęły zanikać.
W terminologii naukowej było to kaskada troficzna. W emocjonalnych kategoriach to było załamanie. Populacja czerwonych krabów, która kiedyś liczyła ponad 40 milionów, spadła do zaledwie 15 milionów w ciągu kilku lat. Inżynierowie ekosystemu wyspy byli rozmontowywani przez inwazję mrówek metr kwadratowy po metrze kwadratowym. A mrówki nadal się rozprzestrzeniały. Nakarmione miodem i chronione przez współpracującą superkolonię, szły przez las bez naturalnych drapieżników, które mogłyby je powstrzymać. Ptaki je ignorowały. Jaszczurki były zbyt nieliczne. Żadne opory ze strony rodzimych gatunków nie pojawiły się. Stało się jasne, że jeśli nic się nie zmieni, ekosystem Wyspy Bożego Narodzenia, mający 110 milionów lat, może zniknąć w jednej generacji. Nieudana wojna chemiczna. W obliczu załamania deszczowego lasu i wyginięcia gatunku kluczowego, konserwatorzy środowiska sięgnęli po jedyną skuteczną broń, jaką mieli – chemię. Australia wprowadziła przynętę nasączoną fipronilem, silnym środkiem owadobójczym, który atakuje mrówki przez spożycie białka. Pomysł był prosty. Rozprowadzić przynętę, którą kilka mrówek zabierze do kolonii, pozwalając jej rozprzestrzenić się wewnętrznie, niczym cicha trucizna. Ale nic na tej wyspie nie było proste. Czas był krytyczny. Przynęta mogła zostać uwolniona tylko w porze suchej, gdy czerwone kraby były bezpieczne w swoich norach. Opóźnienie nawet o kilka tygodni mogło pokryć się z ich migracją, co mogło zniszczyć ten gatunek, który miała chronić. Teren jeszcze bardziej utrudniał sprawę. Główne twierdze żółtych, szalonych mrówek znajdowały się na stromych klifach, w gęstych dżunglach i głębokich, niedostępnych dolinach. Helikoptery musiały zrzucać przynętę w precyzyjnych ilościach na korony drzew 27 kg na akr, by w ogóle mieć szansę na sukces. Na chwilę wydawało się, że wysiłek zakończył się sukcesem. W niektórych obszarach populacje żółtych szalonych mrówek spadły o ponad 99% w ciągu miesiąca. Ale to nie trwało. Mrówki wróciły z niezabezpieczonych miejsc silniejsze i bardziej odporne. Okazało się, że fipronil działał bardziej jak narzędzie do przycinania niż lekarstwo, oczyszczając powierzchnię, ale nigdy nie niszcząc korzeni. A koszty były ogromne. Każda kampania mogła kosztować ponad 2 miliony dolarów. Co gorsza, fipronil szkodził także rodzimym owadom, co rodziło niepokojące pytanie, czy ratują ekosystem, zatruwając go. Osy zmieniają bieg wydarzeń. Ponieważ chemikalia okazały się nieodpowiednie, a mrówki odzyskiwały teren, badacze zaczęli szukać radykalnie innego rozwiązania. Takiego, które nie polegałoby na eksterminacji, lecz na precyzyjnej interwencji. Zorientowali się, że prawdziwą siłą napędową żółtego imperium mrówek nie były same mrówki, lecz paliwo, na którym się żywiły – miód wydzielany przez tarczowce żółte. Odcięcie tego źródła pożywienia sprawiłoby, że kolonia by zginęła z głodu.
Ale jak zakłócić sojusz owadów, nie powodując nowych szkód ekologicznych? Odpowiedź, choć mało prawdopodobna, przyszła od stworzenia mniejszego niż główka od szpilki. Tachardiofagus somervillei, pasożytniczej osy. Zamiast atakować mrówki bezpośrednio, ta osa celuje w jej partnerów. Zlokalizowała tarczowce żółte, przebija ich ciała i składa jaja w środku. Larwy żywią się od środka, aż gospodarz zostaje wypusty, co stanowi naturalne, celowane zatrzymanie energetycznego systemu mrówek. Jednak uwolnienie nowego gatunku w delikatnym środowisku niosło ogromne ryzyko. Australia popełniła ten błąd wcześniej. W 1935 roku wprowadzenie ropuch trawiastych w celu zwalczania chrząszczy zakończyło się spektakularną porażką, wywołując kryzys ekologiczny trwający przez całe stulecie. Nikt nie chciał powtórki. Przed zatwierdzeniem os przeprowadzono ponad 3 lata rygorystycznych testów na 131 rodzimych gatunkach, aby upewnić się, że osy nie zaatakują niczego innego. Dopiero po wyeliminowaniu wszelkich ryzyk plan poszedł naprzód. W 2022 roku helikoptery niosące skrzynie z pasożytniczymi osami przelatywały nad najbardziej dotkniętymi terenami mrówek. Drzwi się otworzyły i 18 tysięcy niemal niewidocznych owadów cicho unosiło się w stronę korony drzew. Bez hałasu, bez chemikaliów, bez szkód ubocznych. Tylko cicha biologiczna interwencja, mająca na celu rozmontowanie imperium od środka. Początkowo nic się nie zmieniało. Mrówki wciąż dominowały. Ale głęboko w drzewach zaczynała się zmiana. Tarczowce zaczęły znikać. Gałęzie, które kiedyś pokrywał miód, stały się suche. A gdy cukier zniknął, mrówki zaczęły zwalniać. Powrót, którego nikt nie przewidział. 2 lata po uwolnieniu pierwszych pasożytniczych os, naukowcy wrócili do jednej z najciężej dotkniętych stref, gęstej części lasu, gdzie wcześniej zarejestrowano ponad 700 żółtych, szalonych mrówek na metr kwadratowy. To, co znaleźli, zaprzeczyło wszelkim przewidywaniom. Ziemia przestała się pełzać. Pozostało mniej niż 10 żywych mrówek. To było, jakby wielkie imperium załamało się w ciszy. Z mrówkami w odwrocie czerwone kraby zaczęły wracać. Nie tylko w rozproszonych grupach, ale w liczbach, które nikt nie śmiałby przewidzieć. Leśne ścieżki, które wcześniej były puste, teraz brzmiały od szelestu szczypiec i muszli. Migracja, która skurczyła się do około 40 do 50 milionów krabów, w 2024 roku przekroczyła 100 milionów. Drogi, które wcześniej były zamknięte z powodu przynęty dla mrówek, teraz znów zostały zamknięte. Dla krabów. Ale kraby przyniosły więcej niż tylko widowisko. Kopiąc w glebie i oczyszczając opadłe liście, sam las deszczowy zaczął znów oddychać.
Martwe warstwy szczątków zaczęły się przerzedzać. Wilgotność powróciła do podszytu. Gatunki endemiczne, takie jak bubia botta, zatrzymały swoje zanikanie, gdy drzewa do gniazdowania zaczęły się stabilizować. Nawet zapach lasu się zmienił, z suchego rozkładu na wilgotne odrodzenie. A jednak nie był to efektowny ratunek. Nie było maszyn, nie było wielkich budowli, tylko cicha, przywrócona równowaga, wywołana przez owada nie większego niż ziarnko ryżu. Rodzaj powrotu, który nie ogłasza się nagłówkami, ale przez powrót rytmu, koloru i oddechu do żywego systemu, który przez długi czas był wzięty jako zakładnik. Osa zatrzymała imperium, ale jak długo? Na takich wyspach równowaga wisi na włosku, a nawet najmniejsze źródło paliwa może zdecydować, kto przetrwa. Natura rzadko ogłasza zwycięstwo. Co byś zrobił? Podziel się swoimi przemyśleniami poniżej i subskrybuj, aby poznać więcej najdziwniejszych historii o przetrwaniu na naszej planecie.